Przyszedłem, panie.
Kochaj mnie mocno i czule, a wszystko wybaczę. Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Po co tyle kłamstw, kochanie, ja to znam. Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Czułość ma prawdy smak. Kochaj mnie mocno i czule, a wszystko wybaczę. Kochaj mnie mocno i czule, a będzie inaczej.
Śniłaś mi się dziś w nocy, dlatego dzwonię. No. Chciałem wcześniej, ale wiesz, jak to jest. Żartujesz, taki drobny incydent miałby mnie zrazić. Chyba mnie jeszcze nie znasz, no. Ja też bardzo za tobą tęsknię. No, muszę kończyć. Cześć, cześć, hejpa. Mama jeszcze śpi?
Jak kamień. Dzwoniłeś do tej...
Ona ma na imię Ola.
A wiem, wiem, jest dość popularna.
Tak? W jakim sensie?
A czy może ci tłumaczyć takie rzeczy?
Skoro sam zacząłeś ten temat.
A ja ci radzę ten temat jak najszybciej zakończyć. Unikniesz wielu przykrości.
Jak możesz być tak spokojny, kiedy nasz syn nie wrócił do domu na noc?
Nie jestem spokojny. Myślę, że nic złego się nie stało.
A skąd to możesz wiedzieć?
Nie wiem, ale to rozsądny chłopak.
Rozsądni chłopcy dzwonią, kiedy mają zamiar przenocować poza domem.
Jest w wieku, w którym różne pomysły przychodzą do głowy.
Ale nie jemu.
Nie jemu? Nie zapominaj, że Łukasz od pewnego czasu nie jest sobą. I to my go doprowadziliśmy do tego stanu.
Uważasz, że to moja wina.
Nasza. Jeśli chcemy, żeby Łukasz zachowywał się normalnie, musimy uporządkować pewne sprawy między sobą.
Ania?
Mamo, jestem zajęta.
Nic mnie to nie obchodzi. Musimy porozmawiać natychmiast.
Nie można tego odwlekać, odkładać wszystko na później.
Jacek, to nie jest odpowiednia pora na takie rozmowy.
To nie jest odpowiednia? Od kiedy wróciłaś z tej swojej romantycznej eskapady, staram się jak mogę. Proszę, przepraszam, wyjaśniam.
Jacek, proszę cię.
Co zrobiłaś, żeby było lepiej? Nic.
A co ty uważasz, że powinnam zrobić?
Przynajmniej zdecydować się na coś. Uspokój się. Poczekajmy trochę. Pomyślmy. Zanim obdzwonisz wszystkie szpitale i policję.
Łukasz!
Ojej, przestraszyłem cię?
Dobrze, że mam zdrowe serce. Co ty tu robisz?
Nie chciało mi się wracać do domu.
A skąd? Nie było cię tu wczoraj.
Wpadłem na chwilkę.
Spędziłeś tu noc, ale kiedy tu wszedłeś?
Tuż przed zamknięciem. Byłaś zajęta przy kasie, nie chciałem ci przeszkadzać.
Ojej, zamknęłam wcześniej, nie było ruchu, ale do głowy mi nie przyszło, że jesteś w biurze.
Ola, nie denerwuj się. Chciałem mieć spokojną noc.
Zostałeś tu celowo? Zwariowałeś? Przecież rodzice umierają z niepokoju.
Nic im nie będzie.
Jak możesz tak mówić? Nie poznaję cię.
Sam siebie nie poznaję.
Dzwoń do domu.
Mama jest w szpitalu.
No to dzwoń do szpitala.
Nie. I daj mi spokój. Zrób mi coś do jedzenia.
Jak chcesz.
Szuka pan kogoś?
Dziękuję. Poradzę sobie.
Pan doktor już na posterunku? Zawsze taki pilny.
Podobnie jak najlepsza w tym mieście siostrzyczka. Zawsze gotowa, miła dla pacjentów, lekarzy.
Zwłaszcza dla jednego.
Czym sobie na to zasłużył?
A, dużo by opowiadać.
Dobrze się wczoraj bawiłaś?
Świetnie, ale zaskoczyłeś mnie. Nic nie mówiłeś w szpitalu o wspólnym wieczorze.
Może dlatego było tak miło? Co może być lepszego niż spontaniczna kolacyjka w dobrym lokalu we dwoje?
No na pewno lepsze to niż samotna kolacyjka w domu. Nie tylko ty wpadłeś na ten pomysł. Szymczak też tam był.
Szymczak? A co on robi w takim dobrym lokalu? Nie widziałem go. Nie rozglądam się za takimi zbirami.
No ja też nie, ale trudno było nie zauważyć, kiedy weszli. Siedziałeś tyłem.
Weszli?
No tak, on i Ania. Szybko się pocieszyła, prawda? Nie chciałam ci nic mówić, nie chciałam ci psuć humoru. A potem gdzieś wyszli.
Myślisz, że ich widok popsułby mi humor? Żałosna parka. Jedno warte drugiego.
Michał, ktoś może wejść.
No to co?
O, cieszę się tutaj specjalnymi względami. <laughs> Innym chorym zwykłe pielęgniarki podają leki.
Bardzo cię boli?
Da się wytrzymać.
Przyniosłam ci silniejsze tabletki.
No. Z miłości czy nienawiści?
Z obowiązku.
Był tu mój wnuk.
Od kiedy to masz wnuka?
A od kiedy ty masz syna?
To niezupełnie.
A czy nie czas, żebyśmy się pogodzili? Płynie w nas ta sama krew.
Często tego żałowałam.
A powinnaś być mi wdzięczna, że dałem ci życie.
Nic się nie zmieniłeś.
Jestem za stary, żeby się zmieniać. Ale z synem nie masz chyba kłopotu. Jakiś taki miękki.
Co mu naopowiadałeś?
<laughs> Co mu miałem opowiadać?
Nie wrócił do domu na noc. Namąciłeś coś, przyznaj się. Do tej pory nie zdarzało mu się to.
W ciebie się wrodził. Ile to razy nie wracałaś na noc?
Zawsze, jak już nie mogłam wytrzymać.
Napędziłeś na mnie złego stracha. Gdzie byłeś?
Cały czas tutaj.
Spałeś w pubie?
Powinieneś sobie kupić wygodniejszą kanapę.
Wiesz, jakoś nie jestem w nastroju do żartów po dzisiejszej nocy.
Daj spokój, tato, chyba wiesz, że jestem dość rozsądnym facetem.
Ha, rozsądni faceci wracają do domu na noc. W twoim wieku. Mogłeś chociaż zadzwonić.
Musiałem przemyśleć to i owo. Gdybym zadzwonił, zaczęlibyście mi tłumaczyć i...
Przemyślałeś? Mama się bardzo martwiła.
Mama niech się lepiej zatroszczy o własnego ojca.
Nie bądź dla niej tak surowy.
Nie broni. Nie możesz się powstrzymać?
Chcę uratować naszą rodzinę.
No więc powiedz to mamie.
O której dzisiaj wrócisz?
Jeszcze dzisiaj nie wrócę.
Wybij to sobie z głowy.
Muszę mieć trochę samotności.
Masz jej pod dostatkiem we własnym pokoju. Zamykasz się i nic dla ciebie nie istnieje.
Myślałem, że znasz mnie lepiej.
Ja też tak myślałem.
Mój pokój to nie to samo. Cztery ściany niczego nie załatwią, bo wciąż jestem w domu, w którym dzieje się coś niedobrego.
Jadłeś coś?
Jadłem, Ola mnie nakarmiła.
Więc idź do samochodu. Weź butelki i zanieś je na zaplecze. Musisz to jakoś odpracować.
Ten jest mój tato.
Rano wybiegłaś bez śniadania, byle tylko uniknąć tej rozmowy.
Wiedziałam, że jednak kazanie mnie nie ominie.
Ilekroć pomyślę o tym typie,
Nie mów tak o Rafale, proszę cię.
co cię z nim łączy?
Tylko przyjaźń.
Przyjaźń musi mieć pewne podstawy.
I ma.
Jakie?
Wiesz, Rafał pomógł mi w bardzo krytycznej sytuacji.
W którą sam ciebie wpierw pakował.
Być może, ale nie celowo. A potem mi pomógł. Myślę, że zrobił dla mnie więcej niż ktokolwiek inny.
A co ja mogłam dla ciebie zrobić?
Oj, mamo, proszę cię. Idź do apteki. Mam teraz pacjenta. Nie martw się o mnie, naprawdę. Rafał nie jest to taki zły, jak myślisz.
Za to ty bardziej naiwna niż myślałam. Całkiem straciłaś rozum.
Być może. Ale z tym mi lepiej. Jestem teraz bardziej szczęśliwa i uśmiechnięta. Pa.
Gdzie on jest?
Myślałem, że mój telefon cię uspokoi.
Powiedziałeś tylko, że on spał tutaj, w pubie.
A co miałem ci mówić? Poza obolałym bokiem od niewygodnego spania nic mu nie jest.
A gdzie podział się teraz?
Poszedł wyrzucić śmieci. Uspokój się, usiądź. Jesteś kłębkiem nerwów.
Dziwisz się?
Dziwię się.
Łukasz, jak mogłeś?
Ale po co te nerwy, mamo?
Mówiłam ci, żebyś nie chodził do mojego ojca. Co on ci naopowiadał?
On nie ma z tym nic wspólnego. Nie on sam.
W takim razie co ma?
Wszystko. Wszystko. Pójdę jeszcze wyrzucę te graty z zaplecza.
Dajmy mu się w spokoju pozbierać. Może potrzebuje trochę samotności. Wracaj do pracy.
Na czym konkretnie miałoby to polegać? Aha, czyli jednym słowem akwizycja. W takim razie przepraszam. Nie, w ogłoszeniu nie było to jasno określone. Nie, chodzi o to, że chyba nie udałoby mi się nic sprzedać. Nie jestem zbyt przekonujący. Dziękuję. Darek, cześć, tu Maciek. <laughs> No, mam interes. Powiedz mi, czy twój brat dalej zajmuje się tą firmą budowlaną?
A notes? Znowu byś zapomniał.
Dzięki. Proszę cię, nie bierz już tych lekarstw. Przynajmniej parę dni.
Gdybyś tu był.
Byłem i co? Ile wzięłaś na noc?
Nieprawda, nic wczoraj nie brałam.
Tak mocno spałaś.
Przy tobie zawsze tak śpię.
Ach, gdyby to tylko ode mnie zależało, byłbym przy tobie każdej nocy. Patrzyłbym, jak śpisz, jak oddychasz przy mnie.
To zależy tylko od ciebie.
<laughs> Trzymaj się, kochanie.
Może wziąłbyś kilka zaproszeń na wernisaż dla znajomych ze szpitala.
Wszyscy są tak bardzo zapracowani. Nie sądzę, żeby znaleźli czas.
Czas. Nie wierzę, że wszystkim go tak brakuje jak tobie.
Wiem, o co ci chodzi. Przecież ja będę.
Na pewno?
<laughs> Jak mógłbym nie zrobić tego dla ciebie? Pa.
Tak. Na pewno jesteś już spóźniony.
Zjadę na dół coś zjeść.
Ale wrócisz szybko.
Tak, ale ty też odpocznij, bo miałeś dwie ciężkie operacje.
Nie były aż takie ciężkie.
No ja wiem, że dla tak znakomitego chirurga to nawet trepanacja czaszki to jak wyciągnięcie za adres pod paznokcia. Ale mimo wszystko odpocznij.
Bardzo troszczysz się o moją kondycję.
No, skoro jesteśmy umówieni na wieczór.
Mamo, jak tam w pracy?
Wszystko w porządku. A ty? Nie widujesz się z Łukaszem?
Widuję się, ale ostatnio jakoś się nie możemy porozumieć.
Kryzys narzeczeński.
On ma problemy, ja nie. On pełen egzystencjalnych dylematów. A ja szczęśliwa.
Szczęśliwa?
Mhm. Zadowolona, spokojna. Egoistka. Drażni mnie, że on ciągle się czegoś czepia, roztrząsa.
Powiedziałaś, że jesteś szczęśliwa?
W szkole idzie mi nieźle. Nie brakuje nam pieniędzy. Ty po pracy wracasz do domu, gotujesz mi obiady.
No ale nie zawsze tak było ze mną i z obiadami.
Wiem, ale wszystko co złe za nami. A ja się bardzo cieszę.
Nie boisz się, że znowu?
Nie. Wyszłaś z takiego dołka, poradziłaś sobie. Chodzisz na spotkania, dbasz o siebie.
Staram się.
Wiem, że już mnie nie zawiedziesz. Po prostu to wiem.
Nie zawiodę cię. Na pewno. Tyle przeze mnie wycierpiałaś.
Pora cieszyć się życiem.
Cieszmy się. <laughs> Ale Nie zostawiaj Łukasza.
Nie, nie mam zamiaru. On wiele dla mnie znaczy.
Powiedz mu, że wszystko się ułoży.
Powiem mu jutro. Jeśli przyjdzie do szkoły.
Proszę. Pan w jakiej sprawie?
Muszę z panem porozmawiać, doktorze.
Ze mną? Był pan moim pacjentem?
Nie, ale pan może mi pomóc.
Póki nie przyjdzie pan ze skierowaniem od lekarza pierwszego kontaktu, nie sądzę.
To niemożliwe.
Niemożliwe? Wybaczy pan, ale procedura.
Nikt nie może o tym nic wiedzieć, nikt. Wiem, jak to się skończy.
Jestem bardzo zmęczony, więc albo powie pan, o co chodzi, albo...
Potrzebuję pomocy dobrego chirurga. Pana pomocy. Stało się coś bardzo niedobrego.
O czym pan mówi?
O tym, co znajduje się w mojej głowie.
Słucham?
Tylko musi to pozostać między nami.
Słyszał pan o tajemnicy lekarskiej? Może pan spokojnie mówić.
Halo? Jaka firma? Nie, to jakaś pomyłka.
Mamo, kto dzwonił? Nie do mnie?
Nie, pomyłka, jakaś firma budowlana.
No to do mnie. Jak jeszcze raz będą dzwonić, to proszę cię, żebyś mnie zawołała.
A co ty masz z tym wspólnego?
Może pan wyrażać się troszeczkę jaśniej? Co znalazło się w pańskiej głowie?
Coś, co nie pozwala mi normalnie żyć.
Ale chodzi o jakąś pozostałość po operacji? Miał pan jakiś uraz?
W wielkim uproszczeniu można by to i tak nazwać.
Może gdybym pana zbadał?
To nic nie da, nawet rentgen tego nie wykaże.
Jeśli jest tylko jakaś nieprawidłowość, to
Nie sądzę, aby dało się coś wykryć.
wszystko da się wykryć. Technika jest na naszych usługach od dawna.
Oni mają bardziej zaawansowaną technologię.
Oni? Kto taki?
Każdej nocy wysyłają do mnie sygnały. To prawdziwe piekło, doktorze.
Przepraszam, chyba czegoś nie rozumiem. Kto wysyła do pana sygnały?
Oni, ci, co mnie porwali.
Kto pana porwał?
To pan nie wie? Istoty pozaziemskie.
Chyba jestem zmęczony. Jak mogę panu pomóc?
Wiedziałem, że mogę na pana liczyć, jak tylko pana zobaczyłem. To drobiazg. Musi pan tylko usunąć z mojej głowy ich nadajnik. Dłużej tego nie wytrzymam.
To rzeczywiście drobiazg. Wręcz rutyna. Jak długo to trwa?
Od 17 kwietnia.
Nie no, chyba pan trafił pod niewłaściwy adres.
Jestem wariatem!
Tego nie powiedziałem. Musi pan tylko spotkać się z innym lekarzem. Mogę pana zaprowadzić.
Niech pan zapomni o naszym spotkaniu. Tak będzie dla pana lepiej.
Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Po co tyle kłamstw, kochanie, ja to znam. Mów do mnie czule, to potrzebne nam. Czułość ma prawdy smak. Kochaj mnie mocno i czule, a wszystko wybaczę. Kochaj mnie mocno i czule, a będzie inaczej. Mów do mnie czule, ja uwierzę ci. Tak mi brakuje naszych lepszych.
Od czasu do czasu przywrócić do pionu, inaczej znosi go na manowce.
Oświadczyła mu się przy mnie, rozumiesz? To co ja miałam zrobić w takiej sytuacji?
Samo życie. Dzisiaj o 21:00.
Respekt przed nimi czuli nawet najwięksi twardziele.
Macie sprowadzić tę sukę żywą lub martwą.
Ale Cody była za cwana, by dać się złapać. Jej dziewczyny również.
Czy wyglądam na przestępczynię?
Nie jestem spokojny.
Czy nie czas, żebyśmy się pogodzili?
Nic się nie zmieniłeś.
Mama niech się lepiej zatroszczy o własnego ojca.
Nie bądź dla niej tak surowy.